Z dzisiejszego pierwszego czytania z Księgi Izajasza. Oto Pan uczyni dla swoich wybranych, czyli dla tych, którzy będą Mu wierni na ziemi do końca swojego życia, ucztę wyborną z najlepszych mięs i najlepszego wybornego wina. Kiedy jest najlepsze wino? Wtedy, kiedy leżakuje sporo lat w ciemnej piwnicy i nie jest przelewane. Wówczas po latach osadza się na dnie wina pewien osad. Wydaje on wówczas cudowny aromat i niezapomniany smak. Jeżeli, chrześcijaninie, chcesz na końcu swojego życia być wybornym winem, z którego Pan uczyni swoją krew w kielichu przymierza, bądź cierpliwy i nie daj się przelewać nieustannie z duchowości chrześcijańskiej na poglądy antychrześcijańskie. Bądź stały, systematyczny, wierny, leżakuj w jednym naczyniu Pana Boga, a zobaczysz, że pod koniec życia będziesz miał taki smak i aromat, że będziesz pachniał Królestwem Bożym. Nie bądź zmienny w swych poglądach, bądź stały w swojej duchowości. Powodzenia.